Zbudowana w latach 1817-1820 przez hrabiego Edwarda Raczyńskiego jest kopią rzymskiej świątyni w Nîmes koło Marsylii, pochodzącej z I wieku przed naszą erą. Między Rogalinem a Rogalinkiem rozciąga się rozległa terasa zalewowa Doliny Warty, dochodząca do 2 kilometrów szerokości. Leżące w niej łąki, użytkowane rolniczo, mają dużą wartość dla awifauny wodno-błotno-łąkowej. Są najcenniejszą ostoją lęgowych ptaków i rajem dla ptaków wodno-błotnych. Na terenie Rogalińskiego Parku Krajobrazowego położony jest rezerwat faunistyczno-florystyczny Krajkowo. Stwierdzono w nim występowanie 380 gatunków roślin i 122 gatunków ptaków. Spotyka się tu czaplę siwą i kormorana czarnego, a także sporadycznie kanię rudą i czarną. Innego typu rezerwat spotykamy w Grzybnie. To rezerwat florystyczny Goździk Siny. Chroni on najobfitsze w Wielkopolsce stanowisko goździka sinego, rośliny ciepłolubnej, występującej tu przy północnej granicy jej naturalnego zasięgu. Najważniejszym węzłem szlaków rowerowych na południe od Poznania jest Mosina. Swoje newralgiczne znaczenie pod tym względem zawdzięcza to miasto korzystnemu położeniu w sąsiedztwie Wielkopolskiego Parku Narodowego i w atrakcyjnym krajobrazowo i architektonicznie Rogalińskim Parku Krajobrazowym. Niebiesko oznakowany nadwarciański szlak rowerowy kończy się na rynku w Mosinie. Stąd, ażeby znowu dostać się nad brzegi Warty, trzeba albo najkrótszą drogą pojechać do Poznania, szlakiem łącznikowym czerwonym, albo zachodnim odcinkiem pierścienia wokół Poznania. Resztę trasy Państwo sobie uzupełnią, korzystając z tych przewodników, z tych atlasów rowerowych, których jest bardzo dużo i w każdej księgarni prowadzącej mapy takie atlasy można kupić.
Przypatrzmy się komputerowej animacji i wybierzmy dogodny dla siebie wariant. Można wskazać na Poznań z jego wielkomiejskim rozmachem. Można też ominąć poznańską aglomerację i zachodnim odcinkiem pierścienia dookoła Poznania poprzez fragment transwielkopolskiej trasy rowerowej na północ od Poznania połączyć się z rowerowym szlakiem Stu Jezior, początek w Szamotułach. Z Wartą ponownie spotkamy się w okolicach Sierakowa, na terenie Sierakowskiego Parku Krajobrazowego. Skoro już jesteśmy w Sierakowskim Parku Krajobrazowym, zanim zapoznamy się z niewątpliwymi atrakcjami samego Sierakowa, warto zboczyć kilka kilometrów i zajechać do Halina, do Ośrodka Edukacji Przyrodniczej. Ośrodek Edukacji Przyrodniczej w Halinie organizuje szkolenia i konferencje oraz spotkania integracyjne. Tak zwane zielone szkoły, również dla osób niepełnosprawnych, weszły do stałego kanonu zajęć dydaktyczno-rekreacyjnych. W neobarokowym dworku znajduje się mała ekspozycja przyrodnicza z kolekcją zwierząt, motyli, poroży i minerałów. W pięciohektarowym parku dworskim urządzono ekspozycję maszyn rolniczych, uprawiane są poletka doświadczalne roślin i krzewów. Wigwam służy do organizowania wieczorków mniej zobowiązujących. Ośrodek dysponuje wykwalifikowaną kadrą i bazą noclegową z pełnym wyposażeniem sanitarnym i kuchennym. Liczne jeziora i lasy, urozmaicony krajobraz, mała gęstość zaludnienia sprawiają, że teren Sierakowskiego Parku Krajobrazowego należy do najpopularniejszych rejonów świątecznego i letniego wypoczynku mieszkańców Wielkopolski. Głównym centrum turystycznym jest oczywiście Sieraków nad Wartą, z zachowanym średniowiecznym układem urbanistycznym i zabudową z XIX i początku XX wieku.
W naszym programie w tempie zaiste ekspresowym przemierzyliśmy trasę od wschodnich granic województwa wielkopolskiego, jadąc z biegiem rzeki Warty, aż po jego zachodnie rubieże. Nadwarciański szlak rowerowy stanowi najnowszy element wielkopolskiego systemu szlaków rowerowych. Nie jest on stworzony po to, aby pokonać go w jeden dzień. Na jego eksplorację należy przeznaczyć, w zależności od kondycji i chęci, dni kilka. Omijając wiele mniejszych i większych miejscowości, daje możliwość rowerzyście zapoznania się z unikalną florą, fauną i architekturą towarzyszącą naszej rzece, a występującą w leżących nad Wartą parkach krajobrazowych.